Cześć dziewczyny, dawno mnie tu nie było. Wiem, wyobrażam sobie, to już 3 tygodnie przerwy od mojego ostatniego filmu. Ale było to spowodowane tym, że słuchajcie, zagubił mi się gdzieś akumulatorek do aparatu. Po ostatnim filmie włączyłam go do ładowarki, później zostawiłam na parapecie i za jakiś czas, jak chciałam nagrać dla Was filmik, no to go nie było, zniknął. Na pewno za jakiś czas <laughs> odnajdzie się pewnie gdzieś może w wózeczkach u lal albo w domku dla lalek. No ale musiałam kupić nowy, no i teraz już wracam do Was z nagrywaniem. No i dziewczyny, dzisiaj po prostu malutki mini haul z drogerii internetowej Hebe. Wczoraj odebrałam paczkę z paczkomatu, skorzystałam z ofert na Black Friday. Nie jest to duże zamówienie, wszystko kosztowało 60 zł, no ale pokażę Wam, co kupiłam. Słuchajcie, skusiłam się na nowy kolor mojej ulubionej farby. Bardzo dobrze wiecie, że jest to właśnie z L'Oreala Preference. Zawsze używałam koloru Island, natomiast teraz wzięłam sobie mroźny brąz Antigua. No i zobaczymy, mam nadzieję, że nie będą zbyt czarne, zobaczcie. Mam nadzieję, że nie wyjdą mi zbyt ciemne, czarne, ale no zobaczymy. Fajny taki delikatny brązowy kolor. Ale to jeszcze trochę, zanim będę malowała włosy, może dopiero na wiosnę, nim sobie maznę, ale zobaczymy. Aha, i dlatego sobie zdecydowałam się na zamówienie tej farby, ponieważ przeważnie kosztują one w drogeriach 34 zł, a teraz była promocja i zapłaciłam niecałe 24 zł, czyli zobaczcie, 10 zł taniej. No więc wzięłam sobie na zapas. Może dopiero latem sobie strzelę ten kolorek, jak już buzia będzie bardziej opalona. Nie wiem, zobaczę. No będzie w pogotowiu. I to są te farby, które bardzo dobre mają odżywki, słuchajcie, po farbowaniu. O, to są te. Ja je bardzo uwielbiam. Nawet jest ich spora ilość, zobaczcie, 54 ml. No to na kilka dobrych myć starczy. Także tak. To jest pierwsza rzecz. Marka Nivea również była w promocji, wszystko minus 40%, więc wzięłam mężowi dezodorant, antyperspirant. Kosztował, już powiem, 6 zł i 9 groszy. No to też fajnie tam z 10 na 6 zł. Moim dziewczynom wzięłam krem Nivea Baby. Kosztował 6 zł, tak? 6, niecałe 6 zł za 75 ml. Krem od pierwszego dnia życia na buzię, rączki, całe ciało. My stosujemy akurat te kremiki na buźkę. O, zaraz sobie odpakujemy. No, fajny, delikatny Zapach, o. I również kremik też jest fajny, nie bardzo, nie taki gęsty jak zwykły krem Nivea. No, myślę, że fajnie nam się będzie używał. No i ostatnia rzecz. Ostatnia rzecz, wzięłam sobie paletkę Makeup Revolution, która powstała z współpracy z Maxineczką. Na markę Revolution właśnie była promocja minus 50, więc tą paletkę, za tą paletkę zapłaciłam 25 zł niecałe, z 50, więc myślę, że to jest fajna cena, fajna opcja. Kiedyś już sobie nawet ją sprawdzałam na Allegro, miałam ochotę ją kupić, no ale tak odkładałam, odkładałam ten zakup i nawet i w Hebe właśnie pojawiła się taka fajna promocja. Słuchajcie, no ja się nie maluję ogólnie na co dzień. Jedynie może tam podkład i tusz do rzęs, no i jakiś róż albo bronzer. No a tu zakupiłam sobie taką paletkę, zobaczcie, no chyba z tego fioletu to raczej nie będę korzystała, ale jest 9 cieni, dwa takie foliowe, bardzo błyszczące i jeden rozświetlacz, bronzer i coś chyba do konturowania taki. No to też również dobrze można sobie jako cienie używać. Wszystko można jako cienie używać, więc no, okej, więc tak to wygląda. Zapinanie na magnesik, bardzo wygodne, fajna taka poręczna. No i za 25 zł myślę, że się opłaca spokojnie. Za 50 zł może bym jej nie kupowała, bo nie jestem jakąś tam wytrawną fanką robienia makijażu. I do tego zostały dołączone mi dwie próbeczki, zobaczcie. Coś z Farmony. Kanadyjski biolifting, żółta brzoza, biokrem przeciwzmarszczkowy, liftingujący na dzień, 40+, z fitoretinolem, ekstraktami z kory i żółtej brzozy. No fajnie, wykorzystam sobie na przykład jutro rano. To jest krem na dzień. Oraz skrub z L'Oreala. Zobaczcie, z czym on jest. Z 5 różnymi cukrami na twarz i na usta i z olejkiem z winogron. Też jeszcze nie miałam, chętnie wykorzystam. 4 ml na jedno użycie. No i słuchajcie, to koniec moich zakupów. <laughs> To był naprawdę mini haul. No. Za wszystko zapłaciłam 60 zł. Dostawa do paczkomatu była gratis, jeżeli zamówienie przekroczyło 50 zł. No więc bardzo fajnie, szybko przyszło. Polecam. To do zobaczenia, dziewczyny, do następnego filmiku. Pa, pa!